Dzień dobry, kochani. Dziś chciałabym zaproponować Wam zabawę o nazwie Deszczowa chmura. Doświadczenie to ma na celu obserwację, jak przenikają się różne substancje w połączeniu z wodą. Zaraz zrozumiecie jednak, dlaczego ten eksperyment nazywa się właśnie Deszczowa chmura. Czego potrzebujemy do wykonania doświadczenia? Potrzebujemy wysokiego naczynia wypełnionego wodą, najlepiej żeby to był wazon, pianki do golenia, a także tuszu kreślarskiego. Może to też być barwnik spożywczy albo woda zabarwiona bibułą. Najpierw nakładamy piankę na powierzchnię wody. Zobaczcie, pomału przypomina to piękną chmurkę. Następnie wlewamy tusz kreślarski, albo barwnik, albo wodę zabarwioną bibułą. I teraz najważniejsze, czekamy na to, co się zaraz stanie. Zobaczcie, pianka do golenia nie opada, nadal utrzymuje się na powierzchni wody, natomiast tusz pięknie przez tę piankę przenika i dostaje się do wody. Tam tworzy piękne wzory, delikatnie rozpuszcza się i rozmywa. Powolutku opada sobie na samo dno wazonu. Czy nie jest to wspaniały widok? Może spróbujecie zrobić to u siebie w domu? Zapraszam do eksperymentowania.